Cześć, nazywam się Aniela i razem tworzymy pracownię Wyciąg z kąta.
Roma?
W dzisiejszym odcinku będziemy gościć, a raczej ja będę gościć.
Nie, ja będę gościć ciebie.
Tak, to prawda. Zobaczycie niesamowite wnętrza urządzone na złomowisku. No, nie na złomowisku, ze złomowiska. Rzeczy z drugiej ręki, które kompletnie zmieniły swoje przeznaczenie. Zobaczycie, jak mieszka Roma i zobaczycie, jakie wnętrze jest wizytówką naszej pracowni. Zostańcie z nami. Roma, twoje wnętrze jest przepełnione rzeczami z drugiej ręki, a właściwie wszystko praktycznie tutaj jest z drugiej ręki, oprócz y, sofy, oprócz kredensu
Z drugiej ręki albo z drugiego obiegu.
albo z drugiego obiegu. Jak ty się czujesz w takim wnętrzu?
Ja się czuję w takim wnętrzu idealnie, bo dla mnie najważniejsze jest, żeby mieć rzeczy, których nie można kupić w sklepie i które są takimi perełkami i pojedynczymi sztukami. Dlatego bardzo niewiele kupuję, y, po prostu rzeczy gotowych w sklepie, a większość, tak jak wspomniałaś, na złomowisku, na targach staroci, gdzieś na O L X-ie. Mnóstwo mam tutaj takich różnych pierdół od klientów, którzy chcieli się pozbyć rzeczy, niekoniecznie nadawały się do przerobienia, ale u mnie znalazły swoje miejsce.
Ja pamiętam, jak wiele lat temu umieszczałaś fragmenty swoich wnętrz na różnych forach internetowych, w mediach społecznościowych, bo to wnętrze odbiega od takich standardów e, robionych wraz z projektantami i ono jest kompletnie inne, a jednocześnie przytulne. I zaczęłaś wrzucać te fragmenty, okazało się, że y, po prostu na łopatki rozwaliłaś tych, którzy te wnętrza oglądali. I to też było motorem do tego, że później zaczęłaś zgłębiać temat wnętrzarski. No i dzisiaj już Wyciąg z kąta zajmuje się też.
Urządza również wasze wnętrza. No, my głównie stawiamy na to, żeby to nie były meble z sieciówki, chyba że klient sobie zdecydowanie życzy, że taki czy taki, e, mebelek ma być nowy, no to wtedy oczywiście tak, ale każdy, kto nas zna, wie, e, czym się charakteryzuje nasza praca i co lubimy, i większość ludzi jednak nam ufa i dlatego też No, te starocie to jest nasz konik, w sercu grają, tak.
Mhm. W sercu grają, tak. No dobra, z takich ciekawostek, no wiesz, ja cię znam nie od dziś i ja znam historię praktycznie wszystkich rzeczy tutaj w tym wnętrzu.
No raczej.
Ale z czego ty jesteś tutaj najbardziej dumna? Bo wiem, że wózek ma niesamowitą historię.
Tak, wózek uwielbiam naj, najbardziej. Dostałam go y, od y, Szymona naszego, który czasami nam tutaj pomaga. I on ten wózek dorwał na złomie, wiedział, że na pewno go zechce. Wózek ma taką historię, że był oryginalnym wózkiem szpitalnym. Nie wiem, ile on może mieć lat, ale bardzo dawno temu. To były jeszcze takie rynienki, w których woziło się dzieci. Więc tylko to wszystko wyrzuciliśmy, wstawiliśmy drewniane blaty, no i teraz służy mi jako wyspa kuchenna. Tutaj jest taka szafeczka, która była jakąś taką małą nadstawką e, jakiejś bieliźniarki. Początkowo myślałam, że wystawię ją na sprzedaż, ale stwierdziłam, że pasuje tutaj idealnie na różne szpargały, no i tak została zagospodarowana wyspa.
Ale ja ci muszę wejść w słowo, ponieważ to nie jest pierwsza wyspa w tej kuchni, bo był taki czas, że tych y, wysp co miesiąc y, była inna i nie wiedziałaś już.
Nie. Tak, tak, tak.
Była musztardowa, był stół stolarski, były też inne takie...
Były konsolki drewniane, bo no ponieważ z racji tego, że wszędzie y, bywamy y, na tych starociach, więc co jakiś czas znajdujemy różne fajne meble i to było tak, że o, ten będzie stał w kuchni i to już będzie ostatni.
Tak.
Y, nigdy się tak nie zdarzyło, ale faktycznie ten stoi już, no dobre trzy, nie, dobre trzy lata.
Pół roku. Aha.
Ten stoi już trzy lata.
Trzy lata.
Tak. Ale już, już myślę o następnym, myślę.
Boże, no. <laughs> A tutaj mamy witrynkę. Co to za witrynka?
To jest witrynka, e, powstała ze starych okien. Też gdzieś, e, chyba na wystawce, nawet nie wiem, czy przy śmietniku nie stały takie stare, małe okna. Spodobały mi się też szprosy, więc postanowiłam je zabrać. Ze sklejki została zrobiona po prostu skrzynka, w środku półeczki, zamocowane okienka e, z szybką. Pomysł był na siatkę, ale jednak w kuchni się bardzo kurzy i tłuści, więc postanowiłam dać szybę. Ja to dosłownie tylko wyszlifowałam, troszkę postarzyłam, no i powstała taka szafeczka.
No.
Uwielbiam ją i wszyscy też ją lubią.
Opowiedz, co tutaj się znajduje, bo... No, bo to jest po prostu...
No to jest właśnie ceramika, którą lubię, ale którą już y, obiecałam sobie, że zaprzestanę kupować. Y, na belce, którą zamontował mi partner, stoi ceramika z bardzo ulubionej pracowni Nie, zap- niezapominajki.
Wiadomo jakiej.
Tak, i tutaj są różne domki. A to jest ceramika gdzieś kupiona w miejscach, jak z Anielką gdzieś jeździmy z Gdańska, z Krakowa. Tutaj są oczywiście też ręcznie robione z innych pracowni kubeczki. Jest też taki zestaw sól i cukier też ręcznie robiony. Jest chlebak, o który bardzo często pytacie, też robiony w pracowni ceramicznej.
Roma, to były normalne drewniane drzwi. Nie mogło tutaj to normalnie zostać, tylko musiałaś coś wymyśleć dla nich.
To są nadal normalne drewniane drzwi, ale były normalne i drewniane przez piętnaście lat. Sama nie wiem, jak długo tak wytrzymałam. Tutaj pomysłów było wiele, ale ciągle wiadomo, szewc bez, bez butów wchodzi i, i, i ciągle było niezrobione. Ale w tym roku postanowiłam je zrobić. Ostatnio bardzo lubię motyw Charlie Chaplina. No i tutaj powstał na drzwiach Charlie Chaplin, oczywiście z ulubioną rdzą, bo musi być wszędzie, troszkę podrapany. Niektórzy boją się tych drzwi, na przykład moja mama mówi, że to coś strasznego i przerażającego jak w horrorze, ale mi się podobają.
Roma zdecydowała się na galerię zdjęć bez użycia ram. Stworzyłaś taką czarno-białą jakby fototapetę. No dosyć odważne z twojej strony i skąd taki pomysł?
A to też dlatego, że po, znaczy po pierwsze, bardzo lubię fotografie rodzinne, bardzo lubię czarno-białe fotografie. Nie chciałam ich dawać w tradycyjne ramy, ponieważ no, w ramy zdjęcia dają wszyscy, tak?
Mhm.
Więc chciałam, żeby to było coś troszeczkę innego, dlatego po prostu na zwykły klej poprzyklejałam zdjęcia do ściany. Gdzieś kiedyś widziałam taką inspirację w jakimś czasopiśmie i ona gdzieś tam mi z tyłu głowy cały czas kiełkowała i w końcu to zrobiłam.
A obok tych zdjęć znajduje się szafa. To wygląda jak drzwi, tak jakbyś miała wejść do innego pokoju.
Tak, no to są to oczywiście drzwi, yy, też stare skądś. Wstawiłam do nich lustro, a ponieważ mam mnóstwo butów, mniej niż ceramiki, ale też mnóstwo, a jest tam taka niewykorzystana była y, płytka wnęka, więc y, mój tata, stolarz, zrobił mi na wymiar y, mebel, a do tego tylko zamontowaliśmy te drzwi i to wygląda jak, jak faktycznie wejście do innego pomieszczenia, a tam jest po prostu szafa na buty.
Co najbardziej lubisz w swoim wnętrzu?
No najbardziej lubię kuchnię, chociaż nie znoszę gotować yy, i nie spędzam tutaj za wiele czasu, ale to pomieszczenie yy, jest najbardziej bliskie mojej estetyce. Kocham również kredens w jadalni, który jest no niestety nowym meblem, ale taki może nawet troszkę stylizowany na stary. I on to był nowy mebel, y, który tutaj został zakupiony do tego domu i mam do niego wielki sentyment.
Chyba z dwadzieścia lat temu.
Tak, y, myślę co jakiś czas, żeby zmienić jego kolor. Mam takie przebłyski koloru czarnego, może zielonego. Trochę z braku czasu tego jeszcze nie zrobiłam, Ale być może niedługo się tym zajmiemy. Ale lubię go bardzo.
Jesteśmy w salonie. Miałaś tutaj bibliotekę, co się z nią stało i jakie są plany na ten kąt?
Nie jesteśmy w salonie, tylko jesteśmy w pokoju stołowym.
<laughs> Tak się kiedyś mówiło.
<laughs> Tak się kiedyś mówiło, uwielbiam tą nazwę. E, co się stało z biblioteczką? Otóż miałam starą szafę IKEA, przerobioną na biblioteczkę, która też stała zdecydowanie za długo, bo ponad dziesięć lat. E, I tak z głupia fran wystawiłam ją na naszą stronę. Myślę sobie, jak ktoś ją kupi, to będzie to bodziec, żeby stworzyć coś nowego. Oczywiście biblioteczka sprzedała się w pięć minut, natomiast biblioteczki do dnia dzisiejszego nie ma.
Ale całkiem niezłe to jest rozwiązanie.
Tak, książki zostały poukładane na chwilkę, no żeby nie leżały po prostu porozwalane na podłodze. Wykorzystałam dwie stare szuflady z wielkiego kredensu, dorobiłam dwie półeczki i te książki tak na chwilę stoją. Ale na pewno w tym roku pojawi się biblioteka moich marzeń, jak taką znajdziemy.
No i jest jeszcze sprawa tego fotela, który miał już naprawdę kilkunastu kupców, a ty bardzo nie chcesz się z nim rozstać, pomimo tego, że no, takiego fotela nie kupisz w salonie meblowym.
Tak. Ten fotel został zakupiony w naszym tutaj zaprzyjaźnionym pobliskim komisie, w którym często kupujemy meble dla klientów i on był w oryginalnej wersji w bardzo ładnej tapicerce, tak naprawdę w krateczkę. Natomiast ja znalazłam inspirację w internecie na fotel, który totalnie był obdarty do wszystkiego. I ja go obdarłam do wszystkiego, po stronie zewnętrznej i po stronie wewnętrznej, natomiast on był tak niewygodny do siedzenia, ponieważ cała ta juta i wszystkie te nitki ogromnie gryzły, co to mówić dużo, w pupę. Więc postanowiłam dać obicie w kolorze zielonym tylko od wewnątrz, a od zewnątrz zostawić oryginalny, stary, drewniany. Nie każdy czuje ten klimat i być może nie każdy rozumie, dlaczego jest niedokończony, ale taki miał właśnie być.
Lubisz być u siebie w domu?
Uwielbiam być u siebie w domu, bo tutaj tak naprawdę każda rzecz jest taka, jaka mieć, mieć była, ale z racji wykonywanej przez nas pracy bywam tutaj tak naprawdę tylko wieczorem.
Kochani, po więcej inspiracji zapraszamy na naszego Instagrama, na nasz Facebook, ponieważ tam regularnie wrzucamy fragmenty wnętrz Romy, fragmenty moich wnętrz, ale Romy wnętrze było inspiracją dla naprawdę wielu wnętrz w Polsce i, i tak naprawdę Nieśmiało zaczęło się pokazywać kilka lat temu na łamach różnych czasopism wnętrzarskich. Znalazło się też w jednym z odcinków Odpicowanego Mieszkania u Kasi Jaroszyńskiej. I, i okazało się, że jest więcej fanów rzeczy z drugiego obiegu albo przywracania po prostu tym rzeczom trochę innego ducha. I można mieszkać pięknie za przyzwoite pieniądze, z pomyślunkiem e, i nieszablonowo przede wszystkim.
Tak, tak i o to nam też chodzi w naszej pracy, bo często jeździmy, właściwie coraz częściej jeździmy troszkę urządzać Wasze wnętrza, robić małe metamorfozy, czy to pensjonatów, czy pojedynczych pokoi, prywatnych domów.
Czy prywatnych domów. Mhm.
I widzimy, że właśnie nasi klienci, którzy do nas się zwracają, no preferują właśnie taki styl, czyli wiedzą, jak jest u nas, to im się podoba i chcą może cząstkę tego właśnie mieć u siebie w domu. Tak naprawdę od tego się zaczęło i no, my jesteśmy bardzo zadowolone z tego faktu, że kochacie mieć rzeczy z drugiego obiegu, a nie tylko po prostu pójście na łatwiznę do sklepu kupić i mieć to, co drugi ma.
Też u siebie w środku, tak.
Mhm.
Tym bardziej, że bardzo często jak zapraszacie nas do siebie, to pokazujecie nam własne strychy, piwnice i my szperamy w tych gratach i mówimy, co można przerobić, jak już mamy wizję, że, że te meble, które gdzieś tam mm, przez lata stały w waszych, na waszych strychach, możemy przerobić i nadać im drugie życie i potem wiele lat służą w waszych wnętrzach. I to jest niesamowite, że jesteście na tyle otwarci, żeby, żeby otworzyć się na coś innego, a jeśli nie macie na to swojego pomysłu, to my na pewno Wam w tym pomożemy.
Tak, także nie bójcie się, piszcie do nas, a jeśli tylko będziemy potrafiły, a myślę, że będziemy potrafiły, to bardzo chętnie pomożemy w Waszych realizacjach marzeń.
Moi kochani, jeśli chcecie nas wesprzeć i chcecie wesprzeć nasze działania, postawcie nam wirtualną kawę na Buy Coffee.
Tak, ja piję cappuccino.
Ja piję małą czarną, americano, ale ja myślę, że jakiejkolwiek kawy byście się z nami nie napili, nie napiły, nie napili, będziemy bardzo, bardzo wdzięczne. I możecie wesprzeć nasze działania, pomagając nam po prostu się rozwijać.
Zapraszamy Was również na naszego Instagrama, na nasz Facebook, gdzie możecie oglądać nasze codzienne zma- zmagania z naszą pracą, z naszymi realizacjami, z rzeczami, które są aktualnie do sprzedaży i po prostu do śledzenia nas.
Moi drodzy, zapraszamy Was po więcej w nasze media społecznościowe. No i do zobaczenia już za dwa tygodnie o ósmej rano.
Do widzenia.
Bye!